Każda jakakolwiek próba konfrontowania się z nim
Jest pedofilia, każdy z nie wiem, na to chyba psychiki i tak samo jak nie dotykałem narkotyków, nie dotknę żadnej osoby.
i każda jakakolwiek próba konfrontowania się z nim odnośnie tego, że obserwuję nieletnie osoby albo że piszę z jakimiś młodymi dziewczynami, kończyła się tym, że on mnie wyzywał, krzyczał na mnie, mówił, że
Sprawą zajmuje się prokuratura.
jestem nienormalna, że sobie wymyślam, że jakim prawem w ogóle się tym interesuje, że jeśli wychodziło to i pokazywałam mu dowody, to on mówił, że tak nie było, że on nie wiedział, że to jest wina tej dziewczyny, że to nie jest jego wina.
Dzięki, Zuzu.
I jest mi strasznie przykro, bo wiecie, przez tyle lat żyłam z takim człowiekiem i jakby czuję, że mogłam coś zrobić, a jednocześnie ja byłam w bardzo złym stanie psychicznym w tamtym okresie i też jak patrzyłam na te dziewczyny, ja nie patrzyłam na nie jak na takie niepełnoletnie, tylko traktowałam je też jako rywalki, że one mi go zabiorą, bo byłam niestety od niego właśnie bardzo emocjonalnie uzależniona. I jest też bardzo dużo rzeczy, o których jeszcze nie mówiłam, ale jakby nie chcę też, mam je przerobione, zostawiłam je za sobą. Ja naprawdę przez te 3 lata się już wycierpiałam wystarczająco i nie chcę do tego wracać. Ja przez tą całą sprawę niestety wpadłam w uzależnienie, zaczęłam brać narkotyki,
Nitro wiedział wcześniej, a teraz udaje zdziwionego, żartował o Stu 14-latce. Czy o Stu to żartowało dużo osób, chyba nawet Maciek z dupy. Natomiast ja nie wiem, czy Nitro jest tutaj zamieszany. Ja przynajmniej nie dotarłem do takich rzeczy.
5 złotych.
bo nie byłam fizycznie i psychicznie w stanie sobie z tym poradzić. Tego, że cały internet praktycznie mnie atakował, nikt nie chciał mi wierzyć, wmawiano mi, że jestem wariatką, że ja sobie coś
Jak odpowiesz na swoją aktywność na Asku? No przecież już odpowiedziałem 2 razy na tym streamie.
wmówiłam, że chcę zniszczyć komuś życie. To jest bardzo ciężkie, jakby, wiecie, kiedy chcecie zrobić coś dobrego, chcecie pomóc, chcecie naprawić świat i jedyne co dostajecie, dostajecie wpierdol, dosłownie. I to samo zrobiliście mi, to co on robił mi przez tyle lat, czyli za każdym razem jak
Tam w ogóle były jakieś takie rzeczy, że ona była szarpana i tak dalej.
ja chciałam interweniować, on mnie jebał od góry do dołu, więc później wy oderwaliście tą traumę na nowo i zrobiliście mi to samo. Ja już nie jestem na nikogo zła, ja po prostu naprawdę chciałabym żyć sobie spokojnie moim życiem. Ja od 1,5 roku jestem trzeźwa, nie biorę żadnych substancji i jestem z tego strasznie dumna. Zaczynam jakby bardzo dużo rzeczy przerabiać też. Zmieniłam się
Co na to Wojciech Gola?
A zerknę aż.
5 złotych.
Nie, od czasu publikacji filmu Wojtek siedzi cicho. Bo tutaj mamy taką tą golsową grupę, nie?
5 złotych.
Ale tu jest cisza. Ostatnia wiadomość Wojtka Goli to jest: kurwa, ja dalej prądu nie mam. Napisaliśmy reklamację. Pojebane kurwa, jak tak można? Dziś mają włączyć, nie mam dostępu do kompa. Prądu.
5 złotych.
Nie wiem, wyłączyli mu prąd. <laughs> To jest oficjalne stanowisko Wojtka Goli. <laughs> Nie ma prądu.
Totalnie jestem teraz inną osobą i też nie chcę, żeby takie rzeczy mnie ciągnęły do przeszłości.
Dzięki Waldemar.
Chciałabym,
Wypowiadałem się już, Karo.
żeby to zostało zamknięte, żeby osoby, które powinny ponieść konsekwencje, poniosły je, żeby ta sprawa została raz na zawsze zamknięta i żebym ja mogła iść dalej ze swoim życiem, bo dla mnie to jest bardzo ważne. Ja nie chcę wracać do przeszłości, ta przeszłość jest okropna, ale ja ją przerobiłam, ja chcę ją zamknąć i po prostu mieć znowu moje spokojne, zwykłe życie. I mam nadzieję, że tak będzie i że ofiary tej całej
Dotknąłem cię za rękę dziś, a ty pierdolisz. Jezu, to jest tak żałosne, Justyna. Naprawdę jesteś taka ściemiara, że szkoda gadać. Masz listę rzeczy do robienia, niczym innym mi dupy nie zawracaj.
5 złotych 50
Jasne, bo dla ciebie szarpanie to nic, dzięki, ale dla dziewczyny to tak, chyba nie wiesz, co to szarpanie. O ja to co? A, że kazał jej się odchudzać, okej.
5 złotych.
Jak patrzę na to, jak kiedyś wyglądałem, to jest mi strasznie przykro. Bardzo dużo dziewczyn ma problemy z odżywianiem, dlatego przez bliskie osoby, dlatego to jest bardzo ważne, żeby nigdy nie komentować czegoś wyglądu czy wagi.
5 złotych.
Właśnie, to też działa w drugą stronę, że chłopom też nie można dokuczać.
10 złotych.
Dobra, a to co? O fagacie. Dobra. Jeśli boją się o niego, niech zgłoszą to w odpowiednie miejsce i wtedy ktoś mu pomoże. Gdybanie co będzie nic nie da. Jeżeli nie ma próby takiej samobójczej, tylko wiesz, boi się ktoś o niego, to może to zgłosić, bo ja wiem, że on nie da się zamknąć w szpitalu i czy po prostu w takim przypadku mogą go na siłę zamknąć.
5 złotych.
Ja rozumiem, skąd bierze się jej pojęcie o tym, że jej nienawidzę, ale tak nie jest. Ja miałam nawet w tym roku proponowaną walkę z nią i napisałam, że nie będę się z nią nigdy biła, bo konflikt, jaki mamy ze sobą, nie jest żadnej jakby z nas winą, bo obydwie miałyśmy problemy psychiczne, obydwie byłyśmy wykorzystywane, a to, co pisałam, odnosiło się tylko tego, że kłamiesz. Mówiłaś, że mnie to nie obchodziło, że powiedziałam, żeby to zlać i że ty zadzwoniłaś na pogotowie. Płakałaś mi, mówiłaś, że się źle czujesz i faktycznie byłaś w złym stanie psychicznym, a ja tego nie wykorzystałam. Ja powiedziałam ci, żebyś zadzwoniła na pogotowie, żeby dali ci spokój, bo mówiłaś, że cały czas cię nagadują, że mówią ci i jakby nigdy cię nie
Czy Suchanek nie powinna dać się wciągnąć teraz w dramy Fagaty? Bo ja nie wiem, czy to jest jakieś odwracanie kota jakby uwagi, że Fagata od tego, że miała pełną świadomość, teraz odwraca uwagę, że o, Suchanek zła. Nie dawaj się, Justyna, wciągać w te gierki.
I ja miałam... I co? I on do mnie przyjechał.
5 złotych.
Dobra, gdzie jest ten film tej dziewczyny Natalii Kwiecińskiej o Xayoo? To bym sobie chciał zobaczyć.